Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w słoneczną środę, godzina jedenasta z minutami. Temperatura za oknem siedemnaście stopni, jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, bezchmurnie. Czyli co, zapowiada się fajny weekend, mam nadzieję słoneczny. No i grillowy przy okazji. <clears throat> Właśnie dlatego chciałbym Was zaprosić na steki ee, na dzień piątkowy oraz tatary. Przypominam o nadchodzącym już któryś raz z kolei przypominam o nadchodzącym weekendzie majowym, gdzie będą dostępne burgery w zestawach z bułkami, z mięskiem, z dipem, kiełbaska surowa chorizo na grilla oraz steki będą. Steki oczywiście sezonowane. Także Was zapraszam już teraz, bo wiadomo, ilość jest ograniczona w tej małej, mojej małej manufakturze. Ale cóż, jeszcze chciałbym przypomnieć o dniu jutrzejszym. W dniu jutrzejszym będą chleby, ale zapisy już dzisiaj. Zapisy już dzisiaj, no powiedzmy sobie do godziny piętnastej maksymalnie. E, pieczywo musi wyrosnąć kilka razy, trzeba je e, przerzucić, przerobić, żeby chleb był po prostu idealny. Także moi drodzy, już teraz piszcie, dzwońcie, es em esujcie, jak chcecie. Gołąb pocztowy pewnie nie dochodzi. Na razie trzymajcie się, cześć.